Dzień dobry.
Jezu, ile na niego mogliśmy czekać? Ja pierniczka.
Na mnie?
No.
No chłopie.
Komputer z bambusa chyba.
To po pierwsze, a po drugie ja nagrywam.
A to jest ten dom, dobra.
Kadzidło, krucyfiks.
To czemu tu są trzy te kadzidła?
Ty, patrzcie! Niech członek drużyny ucieknie duchowi podczas polowania.
Proszę, wróć się.
Zdobyłem dla was trochę więcej informacji, wygląda na to, że duch ma na imię James Clark.
Patrz, jakie to jest w ogóle wyzwanie, o co chodzi?
Ten duch wydaje się, że każdemu powinien być w stanie powiedzieć, żeby go sprowokować i uzyskać pewne paranormalne aktywności.
O kurwa. Drugiego nie robimy.
Pilnie zapoznaj się z dziennikiem i zapisz wszelkie dowody, które znajdziesz. No, czyli Spirit Box, nie?
No take it.
Wiecie co, zdaje mi się, że to drugie zrobimy tak przy okazji, jak będzie atak.
Take it.
Też mi się tak wydaje.
O, ale weź może Spirita, Placek.
A ty czemu ja go nie wziąłem? Ja go dobra.
Jason Williams, Jason Williams.
Bo na wejściu było 13 stopni. 13 stopni.
Jak on miał?
James Williams. Nie, James coś tam, nie wiem. James Clark, o.
Wiem, James.
James Clark.
Dobra, już przestań, bo zaraz się wkurzę.
Będzie przyps.
Jest tu ta tablica?
Nie, no to tablica nie wiem. Albo my coś źle robimy, albo nas zepsuto. Ale chyba to my coś źle robimy.
Też mi się tak zdaje.
Musimy to na YouTubie zobaczyć, jak inni to robią.
I zauważyłem, że teraz po jakimś update'cie jest coraz więcej na holach, nie w pokojach.
No. Tylko że chyba żadnego update'u nie było.
Presel się zgubił. Był update.
To nie wiem.
Myślałem, że to jakiś pająk.
Jaki pająk?
O, coś stukło.
A ten, że to jest zmiotła.
Ty, bo to było słychać, jakby ktoś schodził. No, czemu te schody tak skrzypnęły?
Bo te schody skrzypią.
O kurde. Wiecie, że da się wyważyć drzwi? I chodźcie coś w dwójkę próbować. Ej, ty, ej, bo tu się światło zapaliło. Dobra, Presel, każdy wie, że to ty zapaliłeś.
A rzeczywiście. Żartowałem.
Co się zrobiło? Chodźcie na górę.
JD.
Nie, bo to były otwarte drzwi. A.
James Clark, James Clark, James Clark, James Clark.
Dobra. Clark.
O, kluczyk.
Pamiętacie, jak graliśmy z randomem i tak spierdzieliliśmy przed duchem, jak nas zgonił?
To był mój ulubiony. No. Kiedyś to było.
Tu jest 15 stopni.
To mój ulubiony był.
Kurde, ale coś skrzypnęło.
Ale krzypło. <laughs>
Czekajcie chwilę.
To nieźle.
Wiesz, że to było słychać na nagraniu.
Kurde, chciałem spuścić wodę, ale nie działa.
<laughs> Nie resz mienia.
Пожалуйста.
Ej, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to.
Ty, bo mnie... Dobra. Aż mu zdjęcie.
Chłop to wali baranka w drzwi.
Widzicie te drzwi?
<laughs> Co jest?
Widzicie te drzwi, co ja z nimi robię?
Wyważa.
Co?
No to jak tak wibrują.
Wyrywa z zawiasów.
Opa!
Aż ci zdjęcie zrobiłem, many.
Czekaj.
Co ty robisz?
O, o! Widzicie to?
Patrz.
Co?
<laughs> Wyrywam te drzwi, no nie widziałeś?
Jak wyrywasz drzwi?
Normalnie, jak Polak. Pa, no patrz, co się dzieje z tymi drzwiami.
Patrz.
Ty, faktycznie, z zawiasów chłop wyjmuje drzwi.
Wyjmuje z zawiasów. Już wyjął.
Pa, pa, pa! Przesuń się, ja to robię. O kurde!
Dobra, chodźmy.
Czego ten pistolet nie działa? Ja chciałbym, żeby to było w tym pokoju, bo to jest najciekawiej.
+1.
Tu już raz było. Pamiętacie tutaj? Pamiętam taką małą dziewczynkę przy zlewie?
No wiem, ale w tym to było najlepiej.
A, od Monte Cassino to było.
No chłopie. I to mi się tak objawiała.
No, to by się objawiała. <laughs>
Opa, nasza furgonetka. To będzie na parterze. To będzie na parterze.
Ma ktoś MF-a?
Pewnie Presla jak zwykle.
Ty, weź sprawdź temperaturę.
Ty, no, światło się tu zapaliło.
Ej, to były orby, czy...
Orby. Orby. Tak.
O, orby chyba. Nie, -2 tu jest. -2.
To były orby.
Nie, to jest od temperatury.
No 0. No 0, -3.
-3 to są mroźne temperatury.
Czemu tu jest na schodach? Czekajcie, chodźcie, wyjdźmy na chwilę.
James Clark, James Clark.
Mroźne temperatury to są na pewno.
Czekajcie, czemu to jest w ogóle na schodach w ogóle?
A se aparat wymienię.
Ej!
Bycia ghost. To jest tutaj, na środku. Dosłownie minus 7.
George Floyd, George Floyd.
George Floyd, George Floyd. George Floyd, are you there?
Czekajcie, minus 5.
Ej, chłopaki, gdzie jesteście? O! Chłopaki! Żyjecie? Bo zrobiłem mu zdjęcie.
To jest tu. Dosłownie to jest w tym miejscu.
Ej, patrzcie zdjęcia. Zrobiłem mu fotkę ładną. Zdjęcie z fanem.
Jak on wygląda?
<laughs> Idolem.
Co to jest?
Zdjęcie z fanem.
Jak on wygląda?
No jak taki stary dziad.
Jak on... Co?
Z kosą.
Zdjęcie z idolem.
Ej, bo to jest dosłownie tutaj przy wyjściu.
Zdjęcie z idolem.
Dobra, to ja odstawiam ten termometr tutaj.
Ej, to dobrze, bo szybciej przetransportować rzeczy. O cholera, nie wchodźmy teraz, bo zobaczcie.
Dobra, a więc tak. Ale że Preset nie wziął kamery wideo.
Look at this shit. Krzychu, bierz pigułę. Bo powiem, jaką pigułę.
Dobrze, już.
Macie krucyfiksa? Macie krucyfiksa?
Ja nie mam.
Tak? Tak, ja mam. Ty kurwa
No
Weź go
jebana.
kurde.
kamerę.
Przestraszyłem.
Dobra, to po prostu wytnę, no.
O kurde. Ile było?
Czwórka.
Źle, no ten. To pismo ducha jest.
Czemu macie to pismo ducha? Dobra, a więc tak, biorę tego krucyfiksa.
Jest tam położone.
Biorę drugiego krucyfiksa.
O, tam się to przyda.
Ja soli tam narozkładam.
To i za polary.
Gadamy z nim?
Ej, kadzidło trza.
Ja wziąłem kadzidło teraz.
Gadamy z nim?
Dobło.
Zaraz porozstawiam rzeczy.
No w sumie +1, trzeba porozstawiać rzeczy.
Nie ma chuja, bo to
On tu nie przyjdzie.
Gorzej jak z góry przyjdzie.
Nie przyjdzie. On nie przyjdzie.
Bierzemy jakieś stąd gadżety.
Gadżety?
Co?
No ja sobie to wezmę.
Bierzemy tego gadżeta.
Co to jest?
Oj, misklik. <laughs> Placka ucha zrobiłem.
Co to robi? Bo, jakie fajne! Wy tam macie...
O, patrz to, patrz to, patrz to!
Macie tam UV?
Czujnik dźwięku, patrz na czujnik dźwięku.
Nie powiem, jak to wygląda. O, on tam jest. On tam chyba te garnki napierdala.
Gdzie masz czujnik dźwięku?
Ty, patrz to, patrz to. O.
Kadzidło, krucyfiks, podczas polowania.
Nie ma orbów chyba.
O, był tam.
No nie ma orbów. Wy macie UV latarkę, co nie?
Nie.
Tak, tam jest.
Dobra, dawajcie, gadamy z nim.
Jest tam.
Masz zapalarę, to weź zapal to, oto.
Ja chcę zobaczyć, jak ma. O, ale aktywność była.
O, no to James Clark.
James Clark, you are idiot.
O, on tam gada, on tam gada. Na hallway. Ja za każdym razem robię od teraz.
Porozrzucamy tam rzeczy.
Ja za każdym razem od teraz robię takie imiona jego. Bo mam tendencję do zapominania imiona.
Dobra, chodźcie, gadamy z nim.
Dobrze. Gdzie się będziemy kryć? Mamy zawsze miejsce do krycia się.
Czekajcie. No tutaj, w rogu.
Dobrze.
Jakiś.
Krucyfiks jest.
Nie rjesz mnie.
Пожалуйста.
Ej, jak miał na imię?
Czemu tam światło się pali na górze?
James Clark.
Ej, telefon chyba dzwonił.
James Clark. Do you hear us? Give us a sign.
Krzychu, masz aparat.
Zaraz ci kurde da sajna. Mama pałata.
Bierz. O kurwa.
Give us a sign.
No dawaj, dawaj, byczku, no.
Powiedział daj, powiedział daj, powiedział daj.
Daj, powiedział, no to sam se zaraz zdechnie, a?
No to niech zabierze nam, a nie.
No, to mamy tak.
Mroźne temperatury, Spirit Box.
Ja taki już przekonany, że Spirit Box nie działa, a nagle daj.
Oto mamy Spirit Boxa i mroźne temperatury.
Ej, czujnik. Jak się świeci, to znaczy, że on tu jest w pobliżu. A przed chwilą dole wiązką światła.
O. James Clark, James Clark, James Clark, gdzie?
Czekajcie. Gdzie macie IMF-a? Gdzie jest IMF? Gdzie jest IMF?
James Clark.
Tam w środku.
Gdzie jest Pismo Ducha? Gdzie jest Pismo Ducha?
Tam w środku. Wszystko jest w środku.
Ty w dep.
Chłop Depp.
Weź to Pismo Ducha.
No Johnny Depp. Na chwilę potrzebuję tego. Tutaj rzucimy. To się tutaj bardziej przyda.
O, tam jest nasz idol.
Give us a sign.
To jest aparacik w sumie. Taki drugi.
Give us a sign.
O.
Gdzie on jest? Gdzie on był?
Nie wiem. Ja go w ogóle nie widziałem.
Ja go słyszałem. Ja go słyszałem.
Też go słyszałem. Słyszałem go, ale nie widziałem.
Ja też.
W schodach się pojawił.
No, też mi się tak wydaje, że tam mógł być. A ty kurde, Jonas Clark. Nie, to jest... Jak ty tam masz? Jak on się nazywał?
Dwa razy w dep.
Jones Clark. O, tu jest czujnik ruchu.
Wow.
James Clark.
Give us a sign. Okej.
Coś się otwarło. EA Sports.
Okej.
It's in the game.
EA Sports. It's in the game.
EA Sports. It's in the game.
Co do mnie old gada, ale krucyfiks został użyty.
To bajo jajo.
A nadal nie mamy drugiego dowodu. Ostatniego znaczy się. Tam jest światło zapalone. Czemu tam jest światło zapalone?
Precel się pewnie bawi. A nie, to nie precel.
Tutaj stoi.
Chłopa zamurowało.
Co? Weźcie, odejdźcie, chodźcie, odejdziemy. Odejdź, odejdź, może będzie Pismo Ducha.
Kto tam zapalił światło?
Dobra, to jest Mara, Demon albo coś jeszcze.
A tam nie ma zapalonego światła.
Nie ma, ale są odciski palców gdzieś?
O cholera, patrzcie odciski.
A właśnie, odciski trzeba patrzeć.
Co?
Rób selfie. O cholera, idzie!
10, 10.
Idzie, idzie! Uwaga! Był tu, on ma... Chłopie, on na patyku ma głowę chyba.
Co ty gadasz?
No on był tu!
Jakby szedł, to byśmy słyszeli takie.
Tak, chłopie!
No chodźcie tutaj, a nie się
Był tu.
No kawałek go widziałem, no.
pierdzielicie i w drzwiach stoicie.
Patrzcie na czujnik dźwięków. Po lewo.
Gdzie jest ta latarka?
Co ci da czujnik dźwięku?
Mam w ręku tą latarkę.
I zdmuchnę świeczkę przy okazji, jakbyś nie zauważył.
Szukam. No.
O, kolej, on tu jest. O, uwaga!
Przyps.
Krzysiek, Krzysiek, chodź.
Ej, słyszycie mnie?
Jak zwykle ja.
A wy mnie słyszycie przez ścianę? Tak?
Jak zwykle ja. Jakby...
Tak to inne.
I to w sumie lepiej niż ty, niż ja, bo ja drugie rzeczy nie ma.
No kurde, zawsze mnie!
<laughs>
Zawsze mnie on łapie. W sensie zawsze mnie duch łapie, mnie.
Zobacz, ile mam psychy. A wy, Krzysiek, mnie słyszałeś?
No a zobacz, ile ja mam.
Słyszałeś mnie przez ścianę?
Nie wiem, nie skupiłem się na tobie.
Dobra, profesor, strzelmy coś, strzelmy coś.
Ja próbowałem go ten, no. Zobaczcie, czy tam nie ma tego. Pisma ducha.
Racja.
Gdzie jest pismo ducha? O, tu jest, dobra.
Nie ma.
Nie ma nic, poczekaj. O, <laughs> wygięło mnie.
Zobacz na kamerze, jak widać.
Na kamerze?
No.
Wait a minute.
Do wana.
Idę do wana.
Dobra, ja strzelam, to będzie, nie wiem.
Pokaż mnie to. Na kamerze mnie nie widać w ogóle.
No widać twoje spodnie.
Widać
A, to mi się nie wyświetla. Weź zrób screena i mi wyślij.
Ja chyba orby zaznaczam.
Ja też.
No to przyps.
To będzie Mara.
No to ja dam orby też.
No i jadymy.
Ty pa, tam się światło zapala.
<laughs> To było śmieszne. <laughs> Tylko jak zwykle mnie łapie. Bo kogo innego.
To by był FF. FM.
Nara.